Powiedzielibyście mi na jedno pytanie pełnym zdaniem do kamerki? Czemu nie? Ono jest bardzo proste. Nie, nie. To będzie przegięte.
No ale czemu wsadzi się kogoś?
Jako bidet, nie? Że siedzisz i nogi sobie myjesz, nie?
Bidet to nie jest, że nogi sobie myjesz.
Dobra.
Przecież to są sami znajomi. Jo, przeszkadzam? Tak. Za chwilę. Odpowiedzcie mi jednym zdaniem do kamerki na jedno proste. Bidet, no. Urządzenie służące do podmywania się.
Aha.
Tu mieszka Błażej, nie? Halo? Można?
To wszystko prowadzi, na pewno nie ja.
Ja mogę się tam myć przy niej, nie?
No. No w niej. Usiądziesz w niej.
Ale odpowiedz proszę pełnym zdaniem. Co można robić w umywalce? Odpowiedz mi pełnym zdaniem na jedno pytanie. Ej, stary, no ej, no. Nie. Ze znajomymi odpowiedz. Nie, nie, tak nie, tak nie zrobimy.
Usiądziesz w niej, usiądziesz w niej, ni chuja, ja jestem na kiblu.
Nie, nie, nie. To jest, ty jesteś stworzony.
Nie, usiądziesz w niej, chuj.
Po to się urodziłeś, nie?
Jak już tak, to nie.
Panowie, kurwa.
Usiądziesz w niej, no kurwa.
Stoicie po złej stronie barykady. Bidet nie mógł, czy był pomysł na bidet?
Ale będą dwa ujęcia.
Ty nawet nie wiedziałeś, co jest bidet.
Jedno jak
Paleczku ogarnij.
Nie ma szans, nie zrobię tego.
siedzisz, to jak masz tym będziesz w majtkach
Czemu?
Panowie, nie chuj.
Dam ci spodenki.
Mam pryszczatą dupę, nie! Dzisiejsza schiza. Co można robić w zlewie i woda? Nie ma wody. <laughs> Odpowiesz mi na jedno pytanko, ziom, do kamery?
Jeśli chodzi do kamery?
No.
Nie, kurwa, dzisiaj jestem niedyspozycyjny.
Ja mogę robić bardzo proste rzeczy.
Dobra, to weź te kubki z pleśnią i pozmywasz je.
Spoko.